Siemano widzowie, z tej strony Błażej, a w dzisiejszym odcinku kupimy sobie skina do Janet Brawl Stars. Oczywiście musicie zostawić łapeczkę w górę oraz zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem, będzie mi ogólnie niezmiernie miło. No i co, ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania, więc widzowie, weszłem sobie teraz do Brawl Stars i właśnie jest nowy skin do Janet. I kupimy sobie go na dzisiejszym odcinku, więc akurat będzie mega fajnie, że sobie go kupimy. Więc jest księżycowa Janet, dwieście gemów, widzowie. Poszło. Skin do Janet kupiony za dwieście gemów. Więc akurat mega fajnie. Zrobię sobie jeszcze screena. Screen zrobiony. No i co? Yy, ikonka. Pięknie. Skin do Janet za dwieście gemów kupiony, widzowie. No i co? Ogólnie zagramy sobie nim za dwie gierki w sumie, albo za trzy. <clears throat> Mam trochę chrypkę niestety. Wybieram skina. Księżycowa Janet. Jezu, taki piękny skin.
Up, up and away!
Ja tylko sobie odbiorę nagrodę w sklepie za darmo. A właśnie, ikonka gracza i spray, więc akurat mega fajnie. I ikonka, oczywiście ikonkę sobie wybieramy. Tylko muszę ją niestety znaleźć, jest, dobra, i spray tak samo. Tylko gdzie były spraye? Spraye były, widzowie, nie pamiętam gdzie spraye były. Hmm. Dobra widzowie, nie będę tracić czasu, po prostu zagramy sobie duo. No i co, lecimy. Lecimy. Lecimy z gierką. Nowy skinek do Janet kupiony, więc mam nadzieję, że on odda.
Flying high as a kite and
I on animacje mega ba- bardzo ładne.
crashing, crashing.
No i co, zagramy sobie jedną czy dwie gierki, zobaczę w sumie jeszcze. <clears throat> Więc no. Tutaj mam jakiegoś gościa, zabiję go, a niestety mój, mój ziomek zabił, ale to i tak okej. Oj, dostałem od Mandy. No, Mandy, wow, wow, wow. Chyba zginę widzowie, chociaż nie wiem. To jest Otis, dostał dwa osiemset, dwa osiemset. Mam lipę widzowie, totalną. Muszę mieć ulta. To wtedy będę mógł uciec, tak sensownie. Niestety dostaję potężne, ale dobra. Dobra, nice. Jeszcze jeden strzał. Jeden strzał i mam ulta, widzowie. Muszę się odleczyć.
I feel low.
Dobra, uciekam. Albo go podjadę. Dostał. Dobra, widzowie, mam cztery gadżety, więc będę mógł mi- mieć ucieczkę. Na razie to jest lipa totalna, widzowie. Dostałem takie baty. Chyba zginę. Tam widzowie... No, zginąłem niestety. Niestety, widzowie, zginąłem. Ale zagramy sobie jeszcze jedną gierkę.
Brace for impact.
Żeby było. No to lecimy. Giereczka. <clears throat> No to lecimy, lecimy. <clears throat> Oby teraz, może teraz się uda wygrać, widzowie.
Watch the birdie.
Nagrywam to, bo za jakieś, jakieś dziesięć czy piętnaście minut muszę się ubierać, bo jadę na basen. Więc nagrywam to bardzo szybko. Nie! Nie, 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 nie. No i niestety mi Mortis zabił, więc zagramy sobie jeszcze jedną gierkę. No niestety te dwie nam za bardzo nie poszły. No mam nadzieję, że teraz się uda wygrać.
Brace for impact.
Więc lecimy zebrać tą skrzyneczkę. Trochę mam chrypkę, więc przepraszam, jakbym trochę tak dziwnie mówił. <clears throat> Ale lecimy. Dobra. Spróbujemy na niego tego, mogę podjechać. Niestety dostałem bardzo dużo. I fajnie, bo w gadżecie też są zmienione animacje, więc mega fajnie. To akurat na plus. I te animacje są bardzo ładne, mega to mi się podobają. <clears throat> Więc spróbujemy może podjechać tą Maisie, dostała dużo pięknie. Tego Cordeliusa też. Niestety, nie wiem, mój partner zginął niestety. Ale pięknie, on też zginął. No i mam siedem power cubesów. Są trzy drużyny, więc fajnie. No i co, szukamy tutaj graczy. Jest Grey. Dobra, dostał bombę od niego. Ja się nie teamuję z nim. I wygrywamy gierkę. Pięknie, gierka wygrana. Jeszcze tylko wejdę do lobby. Jeszcze sześćdziesiąt cztery żetony.
Flying high as a kite and ready to fight.
Hmm. No i co w sumie, widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu. No i co, widzimy się w następnym filmie.